Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szybciej tworzyć tekstury w Blenderze dzięki integracji z Substance trzy D. Ja nazywam się Wiktoria Światowska, jesteśmy w Akademii I T Media, a Wy oglądacie kanał Robimy trzy D. Dzisiaj pokażę Wam, jak z pomocą addonu Substance trzy D for Blender stworzyć taką scenę. Addon ten umożliwia nam obsługę materiałów S B S A R, których normalnie używamy w Painterze, tylko że użyjemy ich dzisiaj sobie w Blenderze i możemy bawić się tam opcjami parametrycznymi tych materiałów. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest pobranie addonu. Wpiszcie sobie proszę w wyszukiwarkę Substance in Blender Addon i pierwszą stroną, która powinna Wam się wyświetlić, jest strona Adobe. Wchodzimy. Pobieramy addon oraz narzędzie integracji odpowiednie dla naszego systemu. W moim przypadku jest to Windows. Następnie przechodzimy do Blendera. Musimy zainstalować addon. Klikamy Edit, Preferences, Add-ons, Install. Instalujemy plik o nazwie Adobe Substance trzy D for Blender. Klikamy. Musimy go włączyć w tym miejscu, otworzyć i klikamy Install from Disk, żeby zainstalować narzędzia integracji. Poniżej wyświetlają nam się opcje domyślne addonu, takie jak tilowanie czy rozdzielczość tekstur. Widzimy też, jakich tekstur będzie używał nasz addon oraz w jakim formacie. Możemy sobie to dostosować według indywidualnych preferencji. To, co polecam Wam sobie dostosować, to miejsce, z którego Substance będzie pobierał pliki oraz w którym będzie je zapisywał. Polecam stworzyć sobie w tym celu oddzielny folder, ponieważ w pewnym momencie tych plików robi się naprawdę dużo. Następną rzeczą, której będziemy potrzebować, są materiały i obiekty trzy D. Po prawej stronie wyświetlił nam się, wyświetla nam się nazwa addonu, która umożliwia nam przejście do jego opcji. I mamy tu takie dwa przyciski. Pierwszy przeniesie nas do biblioteki Substance trzy D Community Assets, czyli darmowej biblioteki z materiałami. A drugi do Substance trzy D Assets. Żeby korzystać z obu bibliotek, wystarczy założyć bezpłatne konto Adobe. Po lewej stronie możecie też zaznaczyć, żeby wyświetliło Wam jedynie darmowe zasoby i jedynie materiały. Gdy znajdziecie interesujący Was materiał, możecie w niego kliknąć i widzicie, jaki autor stworzył mu asety. Macie również opcję Web Player, która umożliwia Wam sprawdzenie parametrycznych opcji materiału jeszcze przed jego pobraniem.
Dzięki temu możecie sprawdzić, czy dany materiał będzie Wam odpowiadał. Ja widzę, że ten materiał ma bardzo dużo ciekawych opcji, więc będzie idealny do przetestowania dzisiaj addonu. Scenę, którą dzisiaj Wam pokażę, <clears throat> stworzyłam z użyciem biblioteki Adobe, którą przed chwilą Wam pokazałam, oraz addonu Blender Kit, z którym również polecam się zapoznać, jest on darmowy. Będziemy chcieli oteksturować sobie dzisiaj tę scenę z użyciem addonu, który daje nam możliwość dostępu do opcji, które normalnie mamy w Substance Painterze, czyli edycji suwaczkami różnych parametrów materiałów. Ale dzięki temu, że mamy to w Blenderze, możemy to robić dużo szybciej niż e, przeklikując się między pro- programami. Żeby zacząć pracę z addonem, po pierwsze on tutaj po prawej stronie nam już się wyświetlił, tu mamy jego opcję. Klikamy sobie Load i chcemy zaimportować materiał. Przeskoczę sobie na Eevee, żeby szybciej nam działało. Dobrze. Apply. Widzimy, że te cegły w tym momencie są ogromne, więc tiling musimy im zmniejszyć na dziesięć. Teraz wejdźmy sobie w shading. Na chwilkę wskoczymy do nodów, ale nie bójcie się, będziemy tylko zmieniać jedną rzecz. Po lewej stronie mamy mapping, rotation, który odpowiada nam za to, w którą stronę jest materiał, i wpisujemy dziewięćdziesiąt. I już są prawidłowo. To, co nam umożliwia ten addon, to na przykład, po pierwsze zwiększmy sobie rozdzielczość na dwa K i macie tutaj presety stworzone przez autora, dzięki czemu jednym kliknięciem możecie zupełnie zmienić wygląd tych cegieł. Możemy sobie zjechać niżej i mamy tutaj opcje parametryczne. Poprzestawiamy sobie kilka z nich. Roughnessem możemy zwiększyć połysk na cegłach. I widzicie, kilkoma kliknięciami mamy już zupełnie inne cegły. W opcjach outputu tutaj macie takie kreseczki. Klikamy sobie i mamy tutaj height. Gdy go włączymy, tego nie będzie widać na Eevee, więc przeskoczę na chwilę na Cycles, to te cegły nam jeszcze bardziej wyszły do przodu, dzięki czemu wygląda to bardziej naturalnie. Wrócę sobie do domyślnych ustawień, ponieważ te cegły mi najbardziej się podobały, to najbardziej pasowały do naszej dzisiejszej sceny. Ok.
Oteksturujemy teraz podłogę. Klikamy na obiekt, na który chcemy, do którego chcemy przypisać materiał, load i przypisujemy odpowiedni materiał. Zwiększmy mu rozdzielczość, żeby ładniej wyglądał. Przypisujemy. Tiling możemy na sześć, bo te deski są za duże w tym momencie. Dobra, chcę, żeby one były ciemniejsze, żeby była na nich jakaś taka czerwona, odchodząca farba, żebyśmy podkreślili to, że one są takie już stare, zużyte i żeby tej farby było więcej tym suwaczkiem. Było lepiej widać. Dobra, i to, co bym jeszcze chciała, to takie tutaj mamy przetarcia pod tą szafeczką, żeby było ich więcej. Żeby jeszcze bardziej podkreślić, że ta podłoga jest już taka wiekowa. Dobrze, teraz listwę. To będzie szybka sprawa. Znowu na chwilę przeskoczymy na shading i znowu musimy obrócić ten materiał. Rotation Z dziewięćdziesiąt. Dobra, jest już tak, jak ma być. Za pomocą Substance Paintera, Designera lub Samplera możecie też stworzyć własny materiał i wgrać go do Blendera, dokładnie w taki sam sposób. Ja stworzyłam sobie taki prosty metal. Chcę go przypisać tutaj. Apply. Dobra. Potrzebujemy zrobić teraz drewno na szafce. Tak samo jak wcześniej. Apply. Zwiększmy sobie tiling, dzięki czemu bardziej nam się dopasuje to drewienko. I chcę, żeby ono było ciemniejsze, żeby kontrast był większy. Te parametry, które tutaj mi się wyświetlają, one różnią się w zależności od materiału, który pobierzecie, dlatego tak jak wcześniej Wam pokazałam, korzystajcie sobie z tej opcji Web Player, żeby wiedzieć, czego możecie się spodziewać. Dobra, trochę rozjaśnimy luminosity, kontrast i dodajmy jeszcze połysk na tę szafkę.
Dobrze, przejdźmy sobie teraz do detali. Mamy tutaj sukienkę i torebkę. Na sukienkę mam bardzo ciekawy materiał, który ma w sobie wzorek. Będziemy mogli nim manipulować. Przepisujemy i zróbmy sobie większą rozdzielczość, żeby było to lepiej widać. Dobra, chcę, żeby ten wzorek był mniejszy. Tutaj sobie suwakiem na maksa, żeby był metaliczny, więc to do góry, roughness do dołu. Dzięki temu będzie błyszczący, jaśniejszy, ponieważ chcę, żeby był bardziej widoczny, zwłaszcza, z, że renderujemy z pewnej odległości. Dobra, i ten materiał dzieli nam się na dwie części, wierzchnią i spodnią. Chcę, żeby ta dolna część była ciemnobrązowa, a górna czerwona. I mamy imprezową sukienkę. Tylko kilka kliknięć i już gotowe. Dlatego myślę, że nie będziecie mieli żadnego problemu, żeby sobie to samemu spróbować. Dobra. Na torebkę użyjemy materiału, który wcześniej pokazywałam Wam na webplayerze. Przepisujemy go. Stylowanie na sześć. Chcę, żeby nasza torebka była brązowa i żeby na sznurach było większe napięcie. Ok. Możemy sobie zmieniać tutaj jednym kliknięciem wzorki na tej torebce. Możemy też nimi manipulować za pomocą suwaków. Możemy dodać też dodatkowy wzór. Mamy też opcję tej liny. Możemy ją ustawić wertykalnie lub horyzontalnie. Zmienię sobie jeszcze wzorek. I tak naprawdę kilkoma kliknięciami mamy już kilka torebek różnych. Możemy je ustawić obok siebie i każda będzie zupełnie inna. Możemy sobie tą linę nawet zupełnie wyłączyć. Dobra, a ja sobie wrócę do tego, co było, bo mi się podobało to wiązanie na ukos.
Ok. Um, teraz pokażę Wam, jak za pomocą jednego materiału stworzyć jego dwie wersje. Um, kiedy klikniemy sobie na tą torebkę, to zaznaczy się tutaj jej materiał. I kiedy mamy go zaznaczonego, wciśnijmy sobie, na górze po prawej jest opcja Duplicate, która tworzy nową wersję tego materiału, którą będziemy mogli oddzielnie edytować. Dobrze, przypisujemy. Oj, nie ten przycisk. Przypisujemy. Dobra, i to, czego ja tu nie chcę, to nie chcę w ogóle tej liny i może chcę inny wzorek. Hmm. Bez tego dodatkowego patternu. Już to fajnie wygląda. A może w ogóle zrobimy sobie bez tych wzorków. I mamy taki prosty, ale skórzany pasek. Teraz możemy renderować z użyciem Cycles. Jak widzicie, bardzo szybko i łatwo, z użyciem darmowych assetów i addonu Substance trzy D for Blender jesteście w stanie stworzyć atrakcyjnie wyglądającą scenę z użyciem zaledwie kilku kliknięć. Dlatego polecam wypróbowanie sobie tego addonu, ponieważ no, w Blenderze bazowo nie jesteście w stanie zrobić tego tak szybko. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeżeli potrzebujecie dostępu do całego pakietu Substance trzy D, możecie skorzystać z oferty sklepu I T Media, gdzie przy zakupie pakietu otrzymacie bezpłatne warsztaty wdrażające. Z kolei jeśli już korzystacie z pakietu Substance i chcecie rozwinąć swoje umiejętności, zapraszamy na pełne, trzydniowe szkolenie Substance Painter w jedynym w Polsce autoryzowanym centrum szkoleniowym Adobe, czyli Akademii I T Media. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, subskrybujcie nasz kanał, a my będziemy dalej modelować, rzeźbić, animować, teksturować, tworzyć i oświetlać sceny. Ja nazywam się Wiktoria Światowska, a Wy oglądacie kanał Robimy trzy D.